Siemanko! Cześć! Z tej strony Inwi, cześć. Sorry, sorry, że tak, że, sorry, że to zacząłem zgrzyczeć, ale wiecie. Jestem bardzo zdumiony tym, że nagrywamy to już y, czwarty raz, tak. Kubaka, masz coś do powiedzenia?
E, e, mi wcale nie wywaliło przedtem neta.
To nie w ogóle w żadnym wypadku wcale. Dobra.
Mam skrzynkę i złote jabłko.
To dobrze, a ja sobie ściszę dźwięki. Okej. Dobra, yy, a więc tak, witamy was w drugim odcinku z Deło Minigame'ów. Minigame'ów i... E, cześć Kubakar, ja nie znam tej mapy, lol, ej.
Cześć.
Ty wziąłeś to, to wziąłeś to skrzynkę tutaj?
W domku?
Mhm.
No.
Zbugowane światło, lol, Minecraft niedopracowany, żal, lol. <laughs>
A podobno to jest e, oficjalna wersja.
Dobra. Eee, czekaj, gdzie tu jest jakaś kopalnia?
Ja kopię drewno.
To kop... Kość drewno. Gdzie są wszyscy ludzie w ogóle?
Nie wiem, zbieraj węgiel.
Ile, ilu nas jest? Nas jest czterech. A po, po chuj mi węgiel.
O, fajnie.
Kubakar. Jakiś Glock. Kurwa, on konia zrespił się, mano. Daj mi konia.
Tro.
Konia, konia, ja chcę konia.
Ty, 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 z żelazu zbieraj.
Oswajanie konia. A po chuj mi ten koń, kurwa.
Dobra.
Idę na ten. Dobrze, masz drew... masz drewnu.
Mam już zrobiłem crafta.
No to ja tu czekaj, to rób krewdę. Tylko żeby nie było tak jak wcześniej. W ogóle, bo, bo było tak, że... Bo Kubakar zaczął kopać i miał jeden na jeden, nie? No i ja mu tam wpadłem, no i on nie mógł kopać i potem miał piasek, nasz trochę zasypał, wyszliśmy prawie, ale ciul nagle moneta wywaliło, tak. Dobrze, gdzie jesteś? Gdzie? Co ty zginąłeś?
Nie.
Ty jedziesz na koniu?
Nie.
Gdzie ty jesteś?
Próbuję stąd wyjść.
Co? Serio się zaklinowałeś?
Tak. Nie! Nie, poczekaj. Nie.
Nie da się. LOL!
Cześć, wyszłam.
Hehe. Dobra. Do, dobra, bo lamimy! Szybciej, rusz się, ruszaj dupę. Dobra, dawaj. Nasz team to jest jakiś trochę nieogar, bo nikt jeszcze jaskini nie znalazł. Poza tym, że ja w ogóle stary się nie staram.
Ale dobra, mały wbijać do mnie.
Masz jaskinię?
Nie. Ale wykopałam już trochę tego.
Tak, kopię pod siebie, jestem pro.
Kop od siebie, najszybszy sposób. Kurde, ja bym sobie w ogóle kill off zrobił.
Mogę dać tobie kamień.
To chodź tu, dawaj mi kamień szybko.
Nie, to wbijaj tu do mnie na dół.
To, to czekaj, to dobra, to wbijam. Gdzie ty jesteś tam?
Tu, a jeszcze niżej. Wbijaj na dół do dziury.
Czekaj, czekaj. Gdzie ty zacząłeś, kurwa, kopać?
No to taka dziura jest.
O Jezu.
Ja tu grzebię kobla. I tu jeszcze niżej, tu jest dużo miejsca.
Jestem dobrze. Gdzie jest moje jedno drewno?
Nie wiem, dać tobie?
Dawaj kamień. Dobrze, dziękuję. Dobra, teraz trzeba znaleźć szybko to żelazo, bo taki nie ogar, lols. Dobra. E, tak, teksturpaka udostępnię na sto pięćdziesiąt widzów, więc subować, subować, tak. <laughs>
No to ja zrobię dziesięć kont. I się zasubskrybuję.
Po co? Lol. <laughs> Dobra. Nie, nie rób, bo chcę mieć aktywnych widzów. O, mam żelazo. Chcę mieć aktywnych widzów, a nie puste suby. Tak. Dobrze.
O, ja mam węgiel.
Ja mam żelazo. Żelazo ważniejsze! Jestem lepszy.
Pal się, zbieraj kobla.
Ale tak, platformę zrobimy. <laughs> Tak, my w ogóle sobie graliśmy ostatnio na The Wallsach z Kubakarem. Zrobiliśmy wielką platformę. Wszystko było ok, nagle ciul lag mnie złapał i spadłem na sam dół, się zabiłem. E, tak, super. E, co?
No bo ty nie umiesz budować, no nie, i on, nie, on przez przypadek pod sobą zniszczył klocka.
No! Co? W ogóle nie, wcale. <laughs> Wcale w żadnym wypadku. <laughs> Dobra.
I myślę, że tam będzie normalnie, będzie woda, tam był, tam, tam był cię, ciężki ląd i spadł.
Ale nie, tak na serio to mnie lag złapał. <laughs>
No wiem przecież, przecież tam byłem, to musiałem wysadzić naszą wyspę T N T.
No tak. <laughs> Ile masz żelaza?
Pięć.
No to ja mam już chyba dziesięć. Czekaj. jeden, dwanaście mam. To na mieczyki już mamy, jej, mamy mieczyki. Gdzie jesteś?
Nie wiem, kopię.
Kopaj, kopaj, synek, kopaj. Czemu tu jest w ogóle tak ciemno? Mam nadzieję, że na odcinku będzie ok. Czekajcie. Mamy na maksa. Słuchaj, ja muszę, ja muszę węgiel mieć, bo ja muszę tutaj oświetlić.
Ja mam węgla, no to muszę do mnie...
To czekaj, idę do ciebie. Muszę oświetlić widzom, żeby potem nie było komentarzy coś typu Inwidziam na filmik! <laughs> Łapka w dół. Gdzie jesteś?
O, chodź teraz z moimi śladami. Ty mnie, za... ty mnie zawsze znajdziesz.
No, kopię się, kopię się, kopię się do ciebie na dół. Pod siebie kopię piasek.
Tu jest jakaś w ogóle jaskinia, bo już jestem na bedrocku.
Lol. O, ja mam pięćdziesiąt dwa F P S, okej, jest okej.
Ja już mam ponad stack kobla.
Także ja mam więcej niż tak. Lol.
No to ja mam sto dwadzieścia.
Cześć, Kubakar. Daj, daj mi, daj mi węgiel, daj mi węgiel.
Tu masz.
Dziękuję.
Dobra, więc teraz będziecie widzieć wszystko. Dobrze. Zrobię jeszcze więcej pochodni. Żeby wam oświetlać. Okej, dobrze. Lecim, lecim, lecim na Szczecin. <laughs> Ej, nie no, ale dziewięć minut, a my jeszcze nie mamy setów, ty. To może czekaj, ej, ty masz drewno?
No nie wiem. Mam.
A dobrze, e, czekaj, ja też mam, dobra, to ja zrobię crafting. Yy, I przepalę nam to wszystko tutaj. Lol, sprint mi się buguje. Ej, w ogóle masz węgiel jeszcze?
Lol.
Bo ja wszystko wykorzystałem na pochodnie.
Mam.
Uff. Dobra, zrobię trzy piecyki, co tam. Gdzie są te piecyki?
Nie, bo ja mam tylko cztery węgla.
To mam cztery akurat, dobra, to czekaj. Ale nie, to trzeba jakoś rozsądnie zrobić, czekaj. To zrobię dwa piecyki, wkładaj żelazo tutaj, po pół. I wsadź tutaj do jednego jednego węgla i do drugiego drugiego węgla.
Nie, wsadzę po dwa.
Nie, po jednym. Albo dobra, może być. E, Okej. Mm. Masz tu jakieś żelazo. Trzeba żelazo znaleźć.
Nie mam.
No czemu? Czemu? Kubakar. Zawodowy The Zawodowy The Wallsie.
osiem minut! Tak. Nie mam żelaza dlatego, że nie wtedy nie podałeś mojego kanału.
<laughs> Tak, e, tak, dobrze. E, tym razem podam.
I tak na którym nie ma aktywności.
Wiem.
Mojej.
E, tak, jest twoich widzów aż czterech chyba. Ile masz tam widzów?
Nie, sześciu.
O, z czego moje dwa konta.
<laughs> Tak, tak.
No serio, tak!
Tak.
I mam partnerstwo, które chce mnie oblać.
Film
E, tak.
z Google.
Przez Google, tak. Przez Google Chrome masz partnerstwo dobre. Co? <laughs>
A ja mam partnerstwo sam ze sobą.
No dobrze. No gdzie jest to żelazo? Come on! siedem minut jeszcze zostało.
No właśnie widzę.
A tu się ciemno robi.
To tak, zjem tego super me mega mocnego pieroga i będę wiedział.
Nie jest na odcinku! The Club. Co ty kurwa, jak małpa się zachowujesz? Jakby cię kurwa jedno piorun, ty.
Żelazo.
O, tak! Ile masz?
Yy, raz, sześć.
Dobra. Dawaj mi to żelazo, ja pójdę przepalić.
Widzisz, mój super pierog pomaga.
Tak, już wiem, jaki będzie tytuł odcinka. <laughs> Tak.
To kolejne!
Lol, dobrze. Ja to lecę przepalić.
Widzisz.
No i widzisz, jest, nie ma, nie ma, nie ma tego węgla! Żal, lol, w, C. <laughs> Dobra, trzeba mieczyki zrobić. Najpierw zrobię...
Już mam kolejne pięć żelaza.
Najpierw, najpierw zrobię mieczyki nam, dobrze. Tutaj mieczyki i poklacie najważniejsze.
No. I byłeś się zrobi e, drewniany set.
Czy ja naprawdę zrobię... Mm, już myślałem.
Kurwa, jednego żelaza brakuje.
No to zapalę się. Tak, ja mogę zjeść drugiego super pieroga, to to wygramy. No widzisz, moje, moje, super, moje pierogi pomagają.
E, tak, chodź tu, masz klatę.
Nie wiem, ja tu kopię. Ja tu grzebię ziemię.
Tak, masz, masz gladę, masz gladę. I mieczyk.
Ulul, myślałam, że to diamentowe. <laughs>
E, tak. Dobra, dobra, trzeba, no trzeba coś wymyśleć jeszcze. Naprawdę! Masz węgiel jeszcze?
Mam drewno.
No to drewnem daleko sobie nie...
Ale takie, wiesz, takie swoje.
Drewnem daleko nie popalimy.
Ja tam nie piję z wami, nara, frajerze. <laughs>
To czekaj, zjem super drugiego pro elo pieroga.
Ej, bo jest jeszcze jedna opcja. Można się dokopać do jakiegoś kolesia i zajebać mu ten. Zajebać mu jeszcze żelazo. Jest jeszcze jedna taka <laughs> sama opcja. Ale nie wiem, czy ten... Ile nas... Naprawdę nas jest tylko dwóch?
A to wygląda.
Hello Kitty. Jak to wygramy, to będzie bosko. Mam żelazo!
To.
Jest!
<gasps> Jest, mój super pro elo pierog pomaga.
Ja pierdolę. Beczka. <laughs> LOL, ile żelaza! Nice, nice!
Widzisz, moje pierogi zawsze pomagają.
Cicho, twojej mamy, a nie twoje.
Nieprawda, bo moja mama je kupowała.
Och, tak! Kupne pierogi, nie ma nic lepszego.
No to jest dobre.
Z Biedronki.
Eee, mam coś, mam cave'a.
No teraz naprawdę, jak zostały cztery minuty do końca, kopaj szybko żelazo tam.
Znaczy wiesz, to nie jest taki cave, ale to jest... Mam enchant!
A ja mam pierwszy level, zajebiście, lol, wziąłem siano.
A ja mam sześć buteleczek.
To okej, dobra.
Mam pierwszy level.
Którędy teraz do tego, do piecyków?
Ej, dobra, ja zabieram te głowy.
Chyba tam go.
To są głowa creepera i tego. Będzie, będzie jak ten.
No ale... No to ja będę nosił <laughs> głowę Creepera. Lol.
Nie, jest szkieleta.
<laughs> Dobra, chodź tu szybko.
Czekaj, bo to muszę to zobaczyć.
No ale szybko, bo dwie minuty... No, trzy minuty zostały. Ja se robię sobie to będzie.
Jeszcze jest y, głowa chyba zombiaka. Dobra, poczekaj, wy, wykopię tego enchanta.
To szybko.
Mam. Dobra, idę do sam do ciebie. Mam pota na szybkość dwa. Plus szybkość czterdzieści normalnie to daje.
Tak.
No?
Dobra, wezmę jeszcze.
Wezmę to jeszcze tutaj podzielę te żelazo, żeby szybciej się przepaliło.
Widzisz moje pierogi na...
Jeszcze, pamię- jeszcze pamiętaj, że musimy zbudować platformę, człowieku, szybko ruszaj dupę!
Co tam wiesz? Kobla mamy i tak nadto.
Co? What the hell?
Mam T N T.
Nie enchantuję klata.
Czy nie lepiej mieć?
Nie.
No, ale ja sobie...
Kurwa, Projectile Protection.
<laughs> Kurwa, zmora staronogów.
No i tak. Ja wcale teraz nie zajebuję żelaza, żeby mieć expa.
Nie wiem. Nie znam. Czekaj, jem kolejnego Pro Elo Super pieroga.
Nie jedz na odcinku! Już nigdy więcej!
<laughs>
Ostatni raz! Żresz na odcinku. Ostatni raz! Jak można jeść na odcinku Inwiego? To jest w ogóle jakaś normalnie...
Ale wiesz, te pierogi dają szczęście. A zobaczysz, dzięki tym pierogom jeszcze wygramy.
Tak, gówno.
Dwie minuty, dobra, idę budować platformę.
Sharpness jeden. Idź budować. Tylko żeby ci piasek kurwa nie przysypało, ile tam jest jakiś piasek. Dobra, rob, robię, robię nam spodenki.
Ty, poczekaj. Czekaj, bo nie wiem, gdzie to się wychodziło.
Dobra, budki. Ja będę mieć całego seta, lol, siema.
Dobra, to, dobra, to będzie z tankiem. Ja będę, ja się będę bawił w pyro, będę rzucał T N T na głowę.
No kurwa, jedno żelazo! Masz jedno żelazo?
Brak? Nie.
Co? Jedno żelazo! Będziesz mieć cztery tego!
Co?
Spo... Dobra, pierdolę.
Ja sam nie chcę, ja i tak mam promiec, zmora stworonogów.
<laughs> Biorę.
O, mam żelazo!
No to dobrze. Dobra, dobra, dobra. Minus.
Ale nie mam kilofa!
Ja sobie też muszę zrobić żelazo. Dobra.
Lol.
Dobra, robię, robię, robię ten, robię drewniany. Bo szkoda mi kobla.
Ty, ale przecież to jest żelazo. Dobra, już sobie zrobiłem kilof.
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy na górę, na górę, na górę, na górę. Dawaj szybko, bo czterdzieści sekund trzeba platformę chociaż wybudować, taką większą trochę.
Mamy sporo kobla.
No trzy staki. Szybko ruszaj się. Ja, ja już jestem, ja już jestem prawie na górze, człowieku.
Raz, no wiem. Dobra.
Został zabity przez Suffocated, tak.
Nie, my tego nie możemy, tego nie możemy spieprzyć.
O, tak, bo mamy takie prosety.
Prawie całe żelazo.
Dobra, chodź tu szybko do mnie!
Dobra, to już tam buduj tą platformę.
No jak no? A, dobra, no okej, dobra, czekaj. Dobrze, dobrze, pani, dobrze. Ziemniaka sobie wezmę się, mama. Siema, ośle! <laughs> Lol. E, ściany...
Dobra.
Fuck, ściany się zawaliły, pięć F P S ów ścina, lol.
Dobra, tam buduj platformę, szybko do góry!
Buduję, buduję.
Ja mam zapalary i mam ten, T N T.
Buduję, buduję. Będziemy kampić.
T N T. Ty zawsze
<laughs> Będziemy kampić. <laughs>
Tak, będziemy kan... kan... I love camping, tak.
Come on. Jesteś? Już myślałem, że ci neta wywaliło.
Jestem! Już, już wychodzę.
No to szybki kurwa jesteś.
Gdzie ty jesteś? Inwidieta. O tam, o dobra, jakoś tam muszę się dobudować.
To zapała, chodź tu szybciej. <sighs> Ale tam rozpoczynamy grę. A tutaj? Tam są diaksy. Ale oni, oni już wydobyli.
Gdzie?
A tam jeszcze jeden diament jest, ale oni już to wzięli, cheaterzy. A tam jakiś gracz łazi. Zniknął.
Inwi, ty może buduj. To, że jesteśmy w powietrzu, to jeszcze nic nie daje.
Powiększyłem rendering. Fuck, ścina! Lol. Myślałem, że już spadnę. E, tak, zarzuć, jak, zarzuć, zarzuć jakiś temat, wypowiedz się chociaż raz.
Tak, z tego mojego ostatniego kawału. A nie, bo ty tego nie wrzuciłeś chyba.
Właśnie miałeś przerzucić, ma, miałeś przy, przygotować ten kawał, już, już, kawał.
Eee... Za...
No czekamy, czekamy! <laughs>
No, to, ale to mi ty w ostatniej chwili uprzedziłeś, że będzie odcinek, no to nie moja wina.
Nie wrzuciłem tego suchego odcinka, masz szczęście. Fuck is this lag? Kurwa, oni tam strze-, oni tam strzelają.
Właśnie. <laughs>
Ich nie widzę!
Dobra, budujemy, budujemy opory.
Czemu ja ich nie widzę?
Nie wiem, ja buduję op- opory. Moje pro elo zapory.
Dałem sobie na far i, i tak, i tak. A na, no, na normalu mam przy nagrywaniu dwadzieścia sześć F P S-ów, a na, a na ten, a na farze mam pięćdziesiąt, spoko, lol. <laughs>
Budujemy piękny domek z kobla.
Tak. I moje pro elo zasłony.
Wiesz, że ta zasłona nic nie da, nie?
Wiem, ale zawsze fajnie wygląda moja budowla.
Już myślałem, że to jest.
Inwi, co ty budujesz? To nie jest domek, to, to trzeba walczyć!
Żeby nam da dachem tutaj nie wbili. Ruszaj dupę i klej dach.
Dachem to wiesz, to można strzelać. Ja mam zawsze T N T, możemy tu wyspę wysadzić.
Klej dach.
Klej dach, a ja, ja dachu nie kleję, bo ja jestem prolej.
Nie. Dałem sobie na extreme. <laughs> Czekaj. No, po dziewiętnaście F P S-ów.
Jak to jest? No dobra, jakaś jakoś ta budowla...
Nie, dobra. Nie będę.
Cześć Inwi. Inwi.
No.
Inwi, masz.
No.
Klej dach!
Dobrze, będę murzynem. Chociaż jestem biały, ale dobra. Tak, no serio!
<laughs>
<laughs>
Ja wcale ciebie nie próbowałem podkopać. W ogóle, w żadnym wypadku. <laughs> Dobra, klej.
Czekaj. Ej, tam widzę bacona.
Co ci ten bacon da? Gówno ci da ten bacon.
Dobra, co ja tu widzę? Tam widzę...
Ej, masz jeszcze kobla? Takie pytanko.
Mam.
Masz tutaj, masz tutaj ten, masz tutaj hełmik, rzuciłem ci na dół.
Dużo. Lol. Nie, bo ja mam creepera.
No to! Zdejmij tego creepera.
Ale creeper ma tu gdzieś stać. Dobra, poczekaj.
Tak, creeper ma dziesięć tysięcy obrony pewnie.
No, o, widzisz. Jak on zasadzi swego wybucha. I, albo nie, poczekaj.
Nie no, ja sobie to muszę platformę przy...
Pro! E! <laughs> Się na ciebie kapi.
Serio?
<laughs> Tylko nie spadnie, proszę.
O kurwa, jak będę mieć takie ściny, to spadnę. Come on! Czemu mi teraz tak czasami, tak czasami mi zaczyna ścinać? Normalnie mam po czterdzieści osiem F P S-ów, a, jak mi, a czasami mi tak zetnie i...
Ej, dobra, jeszcze zostało... Je... Ej, naprawdę Red Bull najwięcej została jedna osoba.
Red było najwięcej. Ty, my może przetrwamy i wtedy klepa. <laughs>
Oni tak nas nie biją.
Wiesz co, ja bym znalazł jeszcze jakieś zgryngi.
Po co? Ja mam. Spadł. Chcesz? To jest pro. E! E!
<laughs>
No serio. Dobra, masz, masz Potiona. On, on, Potion jest pro. Widziałem to, widziałem. Spokojnie, Inwi.
Okienko. Ten creeper mnie przeraża, ja go niszczę, kurwa.
Nie no. Ej, czemu to budujesz z dirta? Dobra, to ja na głowę będę mieć.
No bo nie mam kobla, a czemu, no, czemu budujesz z dirta?
No dobra, ja mam jeszcze jedną parę kobla. Niedużo, ale ja
Ej, masz, ej, masz to, ej, masz to żelazo? Masz tu żelazo?
nie mam.
Nie masz ani jednego żelaza?
Ani.
Ale naprawdę nie masz, czy, czy, czy trolujesz?
Nie no serio, kur...
Dwa mać. Po chuj budujesz piętro jeszcze jedno.
Nie wiem, mieć lepszą widoczność, żeby tak łatwo do nas się nie dostali.
LOL, tam się palą drzewa! Dobrze, że zbudowaliśmy z kobla, a nie z drewna. Hehe.
Tak.
Pyroman! Tak.
Ej, mogę zjeść pieroga, proszę.
Nie! Nigdy więcej!
No dobrze.
Masz, masz tu marchewki, tylko nie żryj tego pieroga.
A da się z marchewek zrobić pieroga? Tak, ja mówię w zboże.
Kurwa.
Poczekaj, będę miał marchewkowego pieroga.
Cicho, nie żryj tego pieroga.
To powiedziałem, żryj tego pieroga. Nie, <laughs> dzięki.
Kurwa, jeszcze jedno piętro tutaj jest, zapomniałem.
Wiesz co, ja bym poszedł po tego bacona.
No po chuj ci bacon.
Ej, dobra, tam się budują. I to mają pełno pistoletów.
Na dole są!
No widzę, widzę ich. Oni mają diaks...
Ty, jakbyśmy mieli łuk! Mamy enchanting, który masz level w ogóle, what the fuck?
Nie wiem, ale mam cztery butelki.
Uważaj, on strzela tak od góry.
Mam pierwszy!
Enchantuj.
Co?
No kurwa klatę, a co? Ej, bo on tu podkopuje pode mną.
Ej, dobra, ochrona przed pociskami.
On tu podkopuje, uważaj!
Gdzie? O lol.
Na dole. Ale shift, shift! Uważaj, bo on ma to, on ma, on ma ten... Spójrzmy na głowę T N T!
O, dobry pomysł.
Masz, masz zapałkę, nie? Kurwa, szybki jesteś.
No nie wiem, gdzie moja zapałka? A nie, bo to było na innym S G. Boże, no. Idę mi. Ja się boję. Masz żelazo?
Masz buty, masz, masz buty, to ci coś da chociaż trochę.
Nie bo...
Czekaj, żeby on nas, żeby on naszej odbra... Właśnie, widzisz? Szybko, zaklej to, zaklej to.
O kurde, lawa! Dobra. Jedno serce. Jedno serce mam! To oni się naprawdę do nas zbijają. Dobra, oni tam są na dole, poczekaj.
Jakbym miał... Jakbym miał łuk.
Inwi, uważaj.
Uważaj, uważaj, Kubakar!
Poczekaj. Ale oni nas jadą. Tam jest koleś.
Dwóch.
No.
Dedłem.
Zabiłem gnoja.
Inwi, wygraj to.
Dedłem. Fuck is this? Dobra, chodź, pożegnamy się. Ty, ty, ty kończ.
Czekaj. Tu miałam zakończyć. Dobra, nie zakończę.
Czemu mi się...
Chodź.
No, dawaj.
Gdzie ty jesteś?
Czekaj, bo ja cię nie widzę. Come on! Nie! Krasznie mi! Nie, już myślałem, dobra.
No dobra, e, dziękujemy za oglądanie. Cześć, Manara. I e, do następnego odcinka mini i dokończ.
Minigames.
No jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę, a jeżeli chcesz więcej, zasubskrybuj mój kanał. Cześć!
Tak, on was prosi, on nie, on wam rozkazuje.
Cześć.
Jump.